Witam na moim kanale. Witam Panią. Pytanie jest anonimowe, więc przejdę od razu do odpowiedzi. Karty przełożyłam dla Ciebie i wylosuję tradycyjnie trzy karty. Sedno, giermek, buław. Co wychodzi naprzeciw? Trójka monet. Wynik, odpowiedź, rada. As buław. Do tego asa dołożę jeszcze jedną kartę. Siódemka kielichów. Sedno, giermek, buław. To są zmiany życiowe. To jest początek czegoś nowego. To jest nowe wyzwanie dla ciebie. Decyzję, którą podejmiesz, będzie słuszna dla ciebie. I to będzie miłe dla ciebie. Giermek buław mówi, aby człowiek nie bał się ryzyka, ponieważ dzięki temu dużo zyska. Giermek buław pokazuje początek znajomości i przelotną znajomość. I to jest to sedno. Miłość dla tego giermka jest ozdobą i przyjemnością, którą przeżywa namiętnie, lecz również niedojrzale. Co wychodzi naprzeciw? Trójka monet. To jest brak spotkania, brak kontaktu, przez które nie dochodzi do realizacji planów. To są również uprzedzenia i ograniczenia. To jest dobry czas, aby zrobić życiowe porządki w sprawach sercowych i zawodowych, bo to idzie w parze z tą sytuacją. Wynik? Odpowiedź, rada, As buław. As buław bierze udział w walce o uczucia. Jest zmysłowy i namiętny, ale miłość wiąże wyłącznie z potrzebą ciała. Wiem. Wiem również, że taki ktoś zdarza się raz w życiu. To jest balsam dla serca. I to jest bardzo miłe.
To jest dla Ciebie lekcja do odrobienia, do nauczenia się czegoś, abyś coś zrozumiała. Tutaj jest wskazana powściągliwość i nie żyć nierealnymi marzeniami. Należy zrobić całą wstecz. Za 3 lata będziesz miała dobry moment, aby podjąć decyzję. Wtedy będziesz wiedziała, co zrobić. Będziesz widziała całą sytuację. I tego Ci życzę. Życzę Ci wszystkiego dobrego i dobrej decyzji. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.